Jezu, co za życie! Po tej trzydziestce coś mi zwolnił metabolizm. Nie, nie tyjemy, ponieważ się starzejemy. Oto, co naprawdę się dzieje. Metabolizm nie zwalnia wraz z wiekiem. Po prostu masz mniej mięśni na sobie, bo się nie ruszasz. Twoja masa mięśniowa zmniejsza się nawet o dziesięć procent na dekadę po przekroczeniu trzydziestki. Oczywiście, jeśli nic nie robisz, aby ją utrzymać lub rozwinąć. A dlaczego mięśnie są takie ważne? Kiedy je tracimy, stajemy się bardziej oporni na działanie insuliny. A to oznacza problemy z utrzymaniem odpowiedniej masy i składu ciała. Ups. To właśnie przez to masz rozregulowany apetyt, a kalorie magazynujesz na później w formie oponki. Mój apel do Ciebie. Jedz więcej białka i podnoś ciężary. Tylko tyle i aż tyle. Trening siłowy oraz jedzenie odpowiedniej ilości białka to sprawdzony sposób na utrzymanie masy mięśniowej. Zamiast jojczyć o starości, lepiej skup się na tych elementach. Masa mięśniowa, aktywność fizyczna, spożycie białka. Sen i radzenie sobie ze stresem. Funkcjonowanie tarczycy. Twoja recepta na długowieczność. Na jaki temat nagrać kolejną rolkę?